Witam Was, moi drodzy, tutaj Monika na kanale MoMA Tarot i Runy. Witam Was, kochani, w czytaniu na lipiec dwa tysiące dwudziesty piąty. Dowiemy się, co nas czeka w tym miesiącu. Pięknie dziękuję za Waszą obecność na tym kanale, za współtworzenie kanału, za wszystkie maile, za wszystkie komentarze. Zachęcam Was do subowania, do zaglądania na mój blog, do odwiedzenia mnie również na magicznych wrotach. Wszystkie szczegóły, namiary do mnie znajdziecie w opisie filmu. Cześć, zodiakalne byki. Witam bardzo, Was bardzo serdecznie. Lipiec dwa tysiące dwudziesty piąty. Przekaz od run. Odwrócona Odala pokazuje Ciebie w podróży, w innym miejscu, w innym kraju, w jakichś nowych krainach. Pokazuje Cię również zastanawiającą się bądź zastanawiającego się nad zmianą miejsca zamieszkania, być może w trakcie przeprowadzki, być może planującą czy planującego przeprowadzkę. Odala to oderwanie od korzeni, odala to również sięganie do korzeni w pracy nad sobą, kiedy jesteśmy w jakimś procesie mentalnym, kiedy szukamy prawdy o sobie, kiedy pracujemy nad sobą z terapeutą. I odala to są te, to są te wszystkie wspomnienia, które do nas wracają, przekonania, które zostały nam przekazane w domu rodzinnym. Z tym będziesz pracować. Niektóre fakty z dzieciństwa będziesz sobie w tym miesiącu przypominać. To jest taka podróż do przeszłości również. Bardzo możliwe, że znajdziesz swoje miejsce na ziemi albo uznasz, że miejsce, w którym jesteś, nie jest dla ciebie. Też tak może być. Giermek monet, giermek mieczy i wieża. No tutaj są przeprowadzki. Na razie myśli, na razie rozmowy o tym. Być może ktoś komuś coś zaproponuje, może chodzi o wspólne zamieszkanie. No, może być również tak, że postanowisz zamieszkać ze swoją partnerką, ze swoim partnerem i tutaj będzie wrzało, tak? To wspólne zamieszkanie może się okazać nietrafionym pomysł, pomysłem w tym momencie, ponieważ pokazuje się giermek mieczy, wieża, to jest nerwowość, to jest agresja słowna, to jest poirytowanie i brak zrozumienia, porozumienia. Oboje jesteście przepracowani. Po prostu.
Oboje jesteście, mm, może też chodzić o kontrahentów, może chodzić o współpracowników. Jest, ty i twoje otoczenie jesteście troszkę napięci, jesteście poirytowani, być może też zmęczeni, tak? Coś staje też na głowie, pokazuje się to w odwróconej oddali, więc jest jakieś, jest jakieś zamieszanie w twoim życiu, karta wieży. Jest jakaś zmiana losowa, której się nie spodziewałaś, nie spodziewałeś. Niespodziewana podróż również się może tutaj wydarzyć. Ogólna energia tego miesiąca to jest cesarz, czyli dużo zależy od tego cesarza. Może to być twój szef, szefowa, partner życiowy, może to być również twój ojciec, ktoś w rodzaju mentora, ktoś w rodzaju um, urzędnika, również osoba mundurowa. I chodzi tutaj o zrobienie porządku, chodzi tutaj o spłacenie zaległych, nie wiem, długów, bo tutaj coś od ciebie jakby zostaje tobie jakby zabrane, albo ty się czegoś zrzekasz, może chodzi o jakąś y, nieruchomość, tak? Może po prostu tutaj trzeba to uregulować, sformalizować. Jakie jest zagrożenie tego miesiąca, wyzwanie, piątka kielichów. Słuchajcie, tutaj no, może być tak, że ktoś z rodziny, z bliskiego otoczenia zniknie. Może być tak, że tutaj dobrze, żeby osoba swojego otoczenia więcej odpoczywała, bardziej o siebie dbała, dotleniła organizm, była bardziej aktywna ruchowo. Cesarz to ktoś przepracowany, to jest typ biznesmena, to jest osoba, która popada w pracoholizm, tak? Piątka kielichów to jest no, zagrożenie stratą, to jest tęsknota za kimś. Może twój partner, partnerka będzie cały czas w podróży, w rozjazdach. Możliwe też, że jest tutaj trudność z zrobieniem jakiegoś odważnego kroku, który będzie takim powitaniem nowego rozdziału w życiu, tak? Pożegnaniem tego, co stare, to jest ta piątka kielichów, odżałowaniem tego, przeżyciem żałoby i, i, i pójściu w jakąś nową, w nowym jakimś kierunku, tak? Co wspiera Ciebie?
Rycerz mie- monet. Rycerz monet, wspiera Cię praca po prostu, wspiera Cię środowisko zawodowe, o, osoby z Twojego otoczenia zawodowego, ludzie, z którymi dzielisz jakąś pasję. Wspiera Cię oddany przyjaciel, przyjaciółka. Na czym się skupić w tym miesiącu? Przede wszystkim na pracy. Tutaj ten miesiąc może być trudny pod względem uczuciowym. Piątka kielichów jako ostrzeżenie, to znaczy, że coś się zasmuci, coś się rozczaruje, ktoś się rozczaruje, ktoś będzie tutaj, to mogą być członkowie rodziny, to może być były przyjaciel, ex, który wraca, który nie odpuszcza. Piątka kielichów to są, to są żale po prostu, to są pretensje. Ktoś może do ciebie takie mieć, może chodzić o starego przyjaciela, gdzie, którego gdzieś tam zawiodłeś, zawiodłaś. Może też chodzić o jakieś twoje ambicje mm, zawodowe i w tym miesiącu dobrze jest ugruntować swoją pozycję, po prostu. Być dobrym w tym, co robimy, nie robić nic więcej, nie brać więcej odpowiedzialności. Może być tak, że szef, szefowa może taki pomysł mieć. Natomiast mam wrażenie, że ty nie masz na to przestrzeni, ty nie wiesz, gdzie to pomieścić. Ale praca ci służy. Bycie zajętym, zajętą, za, mm, skupionym na pracy, w tych mm, obowiązkach zawodowych, gdzieś też w ciągłym ruchu może, w rozjazdach, w delegacjach, to ci, to ci dobrze robi. Też dobrze tutaj życzą ci osoby z twojego otoczenia. Możliwe, że okej, ktoś jest bliski tobie emocjonalny, emocjonalnie, ale daleko jest od ciebie w sensie fizycznym. To może być bardzo wspierająca osoba. Właściwie nawet osoba, której nigdy nie spotkałaś, nie spotkałeś. Ktoś, kogo poznajesz na przykład przez internet, daleko od domu. Kogoś też, kto żyje w trochę innym, innym świecie niejako. I ten dystans powoduje, że jesteście sobie bliscy. Macie dla siebie dużo zrozumienia. Tutaj może się taka znajomość pojawić. Jakaś znajomość może się też odnowić, znajomość z przeszłości, z okresu dzieciństwa, nastolenstwa. Ktoś może mieć do ciebie pretensje, ktoś może mieć wobec ciebie roszczenia. Eremita to może być też osoba z twojego otoczenia, która musi przepracować jakąś stratę, musi skupić się na sobie, potrzebuje przestrzeni, izolacji, ciszy, spokoju.
mm, pracy w jakimś sensie nad sobą, tak? Eremita poszukuje przyczyny swojego cierpienia, poszukuje przyczyny swojego, mm, po, poszukuje, mm, analizuje swoją dotychczasową ścieżkę, poszukując sensu tego, co robi. I tutaj też te karty trochę się pokazują jako ty, badający, badająca, czy to, co robisz, jest twoim powołaniem, ma dla ciebie osobisty sens i czy w tym się realizujesz w sposób um, taki um, indywidualny. Ósemka buław z końcem miesiąca pokazuje ciebie, bo tutaj też ty się pokazujesz jako eremita, czyli ktoś, kto zarzuca wędkę i może być tak, że ktoś tą wędkę złapie, tak? Potencjalny pracodawca, może się załapiesz na jakiś awans, może otrzymasz dotację, to tutaj to może być dofinansowanie, które wcześniej zostało ci odmówione. Ono do ciebie w tym miesiącu trafia. To będzie zaskoczenie, to może być również um, urzędnik bądź, um, bądź jakiś specjalista, może chodzi tu o księgowego, może chodzić tutaj o um, kogoś decyzyjnego, kto po prostu staje po twojej stronie i coś ci um, ułatwia, coś ci gwarantuje, coś dla ciebie um, przekazuje, tak? Ładnie to wygląda. Może też ci w jakichś urzędowych sprawach pomóc prawnik, stary znajomy, także to nie jest najlepszy miesiąc na sprawy rodzinne, to nie jest, to, to może być trudny miesiąc w tym zakresie, to nie jest też najlepszy miesiąc, może być w jakimś sensie trudny, taki bojowy troszeczkę w tych sprawach uczuciowych. Trzymaj się cieplutko, pa pa.